Patrzę w swój umysł, jeżeli chciałbym powiedzieć coś o dharmie, to nic tam nie znajduję do powiedzenia. Nie mam nic do powiedzenia. Tak samo jest, kiedy ludzie siedzą w polu umysłu oczyszczonego z głupoty i rezonuje ten umysł z ich umysłem. Oni mają oddanie do tego umysłu, są zdolni wejść na tą wibrację, na tą częstotliwość, gdzie ich własne umysły są nieporuszone, otwarte, wolne od falowania konceptualnego, nie są zaciemnione chmurami niewiedzy konceptualnego myślenia, tym samym nie są zaciemnione chmurami konceptualnych pytań, wątpliwości, potrzeby konceptualnego zrozumienia. Są po prostu w tak zwanym naturalnym swoim własnym stanie, w swoim stanie wyjściowym, wrodzonym, pierwotnie czystym i otwartym. To wtedy, kiedy lama na tronie siedzi i się pyta, są jakieś pytania? Nikt nie ma żadnych pytań, wszyscy są oświeceni. Ponieważ w tym umyśle nie ma żadnych pytań, nie ma żadnych wątpliwości, nie ma żadnych problemów. I to trzeba rozpoznać. Trzeba dokładnie rozpoznać, że ten umysł, kiedy jest wolny od konceptualnego myślenia, wyszedł poza konceptualne myślenie, nie ma konceptualnych problemów. Nie ma tam żadnej koncepcji, definicji. To nie jest rzeczywistość konceptualna ten umysł. Wyjść poza konceptualne myślenie to znaczy urzeczywistnić niekonceptualną, duchową, niepojęciową naturę własnego umysłu. Jest czymś innym zablokowanie myślenia od urzeczywistnienia niekonceptualnej natury własnego umysłu, od urzeczywistnienia pustki własnego umysłu, od zrealizowania, mówiąc innym językiem, na przykład bycia niebieskim światłem. Kiedy przyjmujemy niebieskie światło serca guru do naszego serca i wraz z tym niebieskim światłem płynie błogosławieństwo umysłu wszystkich Buddów w formie sylaby nasiennej umysłu wszystkich Buddów, która brzmi I niebieskie światło wypełnia naszą świątynię ludzką. My jesteśmy tym niebieskim światłem. W tym momencie jest możliwe rozpoznanie tego, czym jest umysł wszystkich Buddów. Jest świetlistą, niekonceptualną rzeczywistością. To błogosławieństwo niesie niebieskie światło. To mądrość. To jest forma wizualizacji. Umysł wizualizuje siebie w formie bezforemnego światła. To jest konkretny, zręczny środek, medium do spotkania ze sobą samym. To jest niekonceptualny umysł.
To nie jest żadne pojęcie niebieskie światło, to jest wizualizacja. I ta wizualizacja istnieje dzięki materiałowi wizualizacyjnemu. Ten materiał wizualizacyjny to jest właśnie to niebieskie światło. Wizualizujemy sam materiał wizualizacyjny, samą podstawę, z której umysł wyłania swoje wizualizacje. Przestrzenną, otwartą, bezkresną, niebiańską naturę własnego umysłu. To jest umysł wszystkich Buddów, ponieważ ten umysł ma każdy z nas. On może w różnych kulturach, rasach być różnie uwarunkowany. Uwielbia, kiedy deszcz spadnie, bo się to rzadko wydarza, albo odwrotnie, tęskni za słonecznymi dniami. To są też uwarunkowania geograficzne umysłu. To są ruchy umysłu uwarunkowane geograficznie. Są ruchy umysłu uwarunkowane przede wszystkim językiem, pojęciami, wiedzą, tradycją, historią. Uwarunkowane są też religijnymi wizualizacjami. Umysł ma wyobrażenia o prawdzie ostatecznej, o duchowości. To są wszystko uwarunkowania, koncepcje, formy, do których lgniemy. To są właśnie identyfikacje, to są kulturowe, rasowe tożsamości, które jeden i ten sam umysł mylnie ze sobą identyfikuje, mylnie ze sobą kojarzy, zamienia siebie na te uwarunkowania. Dlatego ten umysł jeden i wspólny, nieuwarunkowany, to jest właśnie umysł wszystkich Buddów, ponieważ wszyscy Buddowie są ci, którzy ten umysł urzeczywistnili. I oni wszyscy urzeczywistniają ten sam umysł. Czy to jest umysł Eskimosa, buddysty, człowieka o czarnej karnacji skóry, czy o żółtej karnacji skóry. To wszystko są uwarunkowania tego samego umysłu. I my mamy wyjść poza te wszelkie uwarunkowania i rozpoznać, że mamy wszyscy w swojej prawdziwej naturze ten sam umysł. I mamy wyjść poza lgnięcie do tych myślokształtów naszych, do tych naszych koncepcji myślowych, do tego naszego ruchu myślowego, wyjść poza i całkowicie poza te uwarunkowania i rozpoznać własny umysł, czym jest, kiedy nie musi trzymać tych uwarunkowań, się z nimi identyfikować. Czym jest nasz własny umysł? I wtedy możemy się radować tym rozpoznaniem, bo jest czego się radować, to jest wolność. Wyszliśmy z kajdan, z więzienia konceptualnego myślenia, rozróżniającego, nieustannie oceniającego umysłu. Ponieważ rozróżniający umysł to jest oceniający umysł. To nie jest tak, że w rozróżnianiu nie ma oceny. Ktoś powiedział, że ocena to jest wartość moralna, etyczna, a nie poznawcza, że rozróżnianie na przykład jak chemik bierze jakąś tam substancję chemiczną do eksperymentu i jakiś określony skład tej substancji chemicznej odlicza miarką, to on nic tutaj, żadnych wartości moralnych, ocennych nie wykonuje, tylko wykonuje pewną procedurę naukową, wolną od oceniania. Nie, jest tutaj właśnie świadomość oceny. To jest ocena. Ten materiał niedobry, ten materiał dobry. Nie ta ilość, ta ilość. To jest ocena. To jest normalna ocena. Dlatego umysł rozróżniający jest zalążkiem samsary.
Ta zdolność umysłu do rozróżniania, to, że umysł niekonceptualny, umysł swojej oświeconej naturze jest inteligencją, jest prawdziwą wolną wolą, dlatego ten umysł potrafi rozróżniać dobro od zła. Właśnie drzewo poznania dobra i zła symbolicznie ucieleśnia jako wizja religijna tą zdolność umysłu do rozróżniania. Ale ona jest zalążkiem upadku też. Jeżeli my, jako taki czysty umysł, nauczymy się rozróżniać, to jest dobre, to jest niedobre, czyli nauczymy się oceniać, no to niestety, jeżeli nie wiemy jeszcze, kto ocenia, kto rozróżnia, nie wiemy, czym jest ta zdolność, nie jesteśmy samoświadomi swojej pustej, czystej natury, no to to jest w podstawowym sensie początek upadku. Nieuchronna konieczność pójścia dalej za lubię, nie lubię, przywiązuję się, odpycham, za rozwojem negatywnych emocji, mówiąc krótko. Mądrość zwana po tybetańsku sosor tokpe yesze, mądrość rozróżniająca, jest aspektem naszej wrodzonej inteligencji umysłu Buddy. Po prostu chcemy to, a nie tamto. To jest dla nas ważne, a nie tamto. To jest właśnie mądrość rozróżniająca. Tylko my nie widzimy, że to jest mądrość rozróżniająca, tylko jesteśmy tępi, nic nie rozumiemy, dlatego nazywamy to przywiązaniem, albo jesteśmy na tyle tępi, że nawet nie rozumiemy, że pożądamy, nie tylko zachowujemy się jako istota przywiązana, pożądająca, a jak ktoś nam zwróci uwagę, że jesteś przywiązany, to w ogóle nie wiemy, o co mu chodzi. Dlatego teraz, wracając do podstawowego wątku, my mamy wyjść poza konceptualną zdolność rozróżniania, oceniania i wywikłać się z tej możliwości, nie na zasadzie stracenia tej zdolności, tylko nie używać jej. Zobaczyć, czym jest umysł, który nie używa w tym momencie tej swojej zdolności, jak wygląda. Kto jest tak mądry, że może rozróżniać? Czym jest ta mądrość? To mamy na myśli, mówiąc, wyjdź poza, wyjdź poza, wyjdź całkowicie poza i raduj się. Nie wikłaj się w rozróżniający konceptualny umysł. Om gate gate paragate parasam gate bodhisvaha. Zobacz, kto ukrywa się za chmurami konceptualnego umysłu. Niebo umysłu urzeczywistnij, słońce świadomości urzeczywistnij. I to jest umysł oczyszczony z trzech trucizn, ponieważ ocenianie w podstawowym sensie jest lubię, nie lubię, chcę, nie chcę, czyli odpychanie, ocenianie, lgnięcie. To są trzy trucizny podstawowe. Buddowie to są ci, którzy znają umysł wolny od trzech trucizn. Ten umysł jest nieuwarunkowany trzema truciznami, które kiedy nas funkcjonują, to one rozwijają tę całą sieć uwarunkowań kulturowych, religijnych. To lubię tą formę medytacyjną, tej nie lubię, tą pogodę lubię, tą nie lubię. Dzisiaj mamy wrogów za granicą. To są lokalne konsekwencje trzech trucizn. Ale podstawowe uwarunkowanie, które zasłania ten wspólny umysł, to są właśnie trzy trucizny, czyli uwikłanie się w świat pojęć, świat konceptualizacji, lgnięcie do własnych wymysłów, do własnych rozróżnień lgnięcie. Na przykład stwierdzam, nie lubię tego smaku, no teraz trzymam to.
To jest cały czas trzymanie. Ja trzymam to, co nie lubię w wyniku oceny. I generalnie ja trzymam postawę oceniania cały czas. To jest taka postawa rozróżniająca. W takim codziennym sensie to funkcjonuje, kiedy rozróżniamy nawykowo na bliskich i dalekich. To jest nic innego, tylko umysł oceniający. Cały czas ocenia. I umysł, który spoczywa sam sobie, jest wolny od tego dualistycznego rozróżniania, bo to jest dualizm. To jest dzielenie jednego tortu na dwa. Jednego umysłu na nieskończenie wiele części i segregowanie tych części. To jest świat relatywny, świat dualizmu. I te światy relatywne, światy dualne są właśnie różnorodne, indywidualne i to jest konsekwencja naszego umysłu, który ma tą zdolność być czymś indywidualnym, niepowtarzalnym. Kiedy zerwaliśmy jabłko z poznania dobra i zła, z jednej strony poznaliśmy mądrość rozróżniającą, ale z drugiej strony nie rozumieliśmy, czyja to jest mądrość, czym jest ta mądrość, tylko zaczęliśmy ją używać. Jako jeszcze byt nieświadomy sam siebie, jeszcze jako umysł nieznający siebie, jako umysł wszystkich Buddów, jako umysł, który nie wie, kim jest, czyli jest niewiedza o sobie. Umysł nie zna siebie. Tak jak lustro nie musi znać swojej natury zwierciadlanej, bycia w istocie taflą lustra, tylko ogólnie jest sobie lustrem jako pewna całość, czyli ma ramę, odbija się cały czas w niej coś i ma taflę lustra. Szkło pomalowane od wewnętrznej strony odpowiednią substancją chemiczną, która pozwala odbijać formy ze światła i energii w formie właśnie tak zwanych odbić. I to jest całość. Lustro tak funkcjonuje. I lustro nie musi wiedzieć, dlaczego tak funkcjonuje, żeby być lustrem. Jest sobie lustrem, nie zna siebie, nie wie, co tworzy jej istotę. Nie rozumie, dlaczego, a dzięki czemu odbija, co tworzy jej niezmienną, lustrzaną naturę, co jest prawdziwą esencją tego, że lustro jest lustrem. To zawdzięcza swojej niezmiennej, czystej, zawsze otwartej tafli lustra. To jest istota lustra. Tak samo taki umysł nie musi znać na dzień dobry, dlaczego odbija, żeby rozróżniać i odbijać. Nauczył się rozróżniać odbicia i teraz mówi, o, ta szczoteczka do zębów jest fajna, to mydełko nie jest fajne. Ta koleżanka jest fajna, a ta koleżanka nie jest fajna. To jest chłopczyk, a to jest dziewczynka. To pasuje do mnie, to nie pasuje do mnie. I tak wchodzimy w ten świat odbić, ten świat złudzeń i coraz bardziej się indywidualizujemy jako takie lustro ze swoją konkretną ramą, z formą ciała i spotykamy w pewnym momencie nauki Buddy, które mówią o wspólnej naturze, magicznej tafli lustra umysłu, która każdym z nas jest ta sama, niekonceptualna, nieuwarunkowana. Ruch myśli nie jest powodowany trzema truciznami. Nie ma potrzeby lgnięcia do niego, odpychania go, oceniania go.
Pustość naszego umysłu, niekonceptualność naszego umysłu to nie jest zablokowanie ruchu myśli. To nie jest ta otwartość. Zablokowanie przepływu strumienia naszych wrażeń myślowych to jest wynik przywiązania się do jakiejś myśli. Złapaliśmy i zablokowaliśmy przepływ. Taką tamę postawiliśmy łapą trzymającego umysłu. Trzymamy pewną myśl i ona nie chce przepłynąć, przeminąć i pozwolić płynąć następnym myślom, im zanikać w otchłani otwartości, żeby znowu się następna myśl pojawiła i znowu zanikała w otchłani otwartości, ponieważ my trzymamy jedną myśl i nie pozwalamy jej przeminąć. Pewną koncepcję, pewien konglomerat myśli trzymamy. I to jest zablokowanie procesu myślowego. My jesteśmy wtedy w tak zwanym kanale psychicznym, w kleszczach, w imadle, nie możemy się uruchomić. To jest wynik przywiązania, chwycenia, to jest zablokowanie. Przywiązanie jest wynikiem niczego więcej, tylko myślenia, że w myślach, w tych wymysłach można zbudować swoje szczęście. I pewne wymysły są wartościowe, a pewne wymysły są bezwartościowe. Z drugiej strony mamy często stan takiego rozproszenia, takiego pobudzenia myślowego, że jest taki chaos, kupa myśli lata. I my wtedy myślimy, że antidotum na taki stan umysłu będzie odcinanie się od tego, odpychanie, jakby negowanie. Ja nie chcę mieć takiego chaosu myślowego, ja przeganiam te muchy, te osy i wtedy przybywa tego chaosu. Te muchy jeszcze bardziej brzęczą, tych chmur przybywa, ponieważ dokładnie tak jak zablokowanie ruchu umysłu jest wynikiem przywiązania, tak ten chaos, taki gaduła rozpraszający jest wynikiem odpychania, bycia niechętnym do identyfikacji z własnymi przejawieniami w tym aspekcie. Nie chcemy wziąć odpowiedzialności za własne myśli, za własną część umysłu i ją negujemy, ją odpychamy, spychamy. Myślimy, w ten sposób ona zniknie, a ona odwrotnie. Jeszcze bardziej jest szalona. My sami siebie w ten sposób kopiemy, bijemy, krzywdzimy. Bo my nie możemy sami przed sobą uciec, dlatego ten umysł się nie może uspokoić, kiedy jest sam przez siebie krzywdzony, odpychany. Nie może, dlatego rośnie chaos. I to się dzieje, kiedy zdarzy się jakaś sytuacja, że nas przerosła interpretacja, to rozpoznanie, ta ocena naszego umysłu sytuacji nie znam na rękę, nas przeraża. No i wtedy mamy potrzebę odcięcia się i jest ten chaos. Dlatego trzeba tutaj bardzo uważnie podchodzić do kategorii natura umysłu, czysty umysł, pusty umysł i nie mylić tego umysłem, który jest tępy, nieświadomy siebie, który nie jest żywy. Umysł, który jest oczyszczony z głupoty, to jest źródło aktywności. To jest poznane źródło aktywności. To jest sama woda żywa, która cały czas faluje, która się rusza, ale ruch tej wody jest tutaj całkowicie bezproblematyczny, bo nikt nie oczekuje znalezienia schronienia i rozwiązania swoich problemów życiowych od jakiegoś ruchu, od jakiejś formy, od jakiegoś kształtu fali wody żywej. Tu każdy ma świadomość, że to są jego przejawienia, jego ruch, jego tak zwana sambhogakaya, to są formy światła energii. To są formy niebieskiego światła ostatecznie, to są formy pustki, mądrości. To nie jest żaden problem, nie ma tutaj żadnej potrzeby blokowania, to odwrotnie, to jest wyraz radości i wolności życia, faktu obecności, że nie jestem żadnym martwym bytem, który trzeba wyrzucić na śmietnik albo rakiem w mózgu, tylko odwrotnie, jestem żywym duchem, żywą inteligencją, która jest absolutną inteligencją. Nie ma większej inteligencji ponad własną, która jest wolna od zaciemniających ją chmur ignorancji, czyli od głupoty. Inteligencja oczyszczona z własnej głupoty to jest najwyższa mądrość, a inteligencja zaciemniona własną głupotą potrafi wyglądać jak kompletny głupek i tak się czuć. A niewiedza o własnej inteligencji to jest właśnie niewiedza o własnej oświeconej naturze. Ponieważ wolna wola, wolność, inteligencja to jest umysł wszystkich Buddów, moc wszystkich Buddów, miłość wszystkich Buddów, szczęście wszystkich Buddów, niezniszczalność, nieśmiertelność wszystkich Buddów, zdrowie wszystkich Buddów, bogactwo wszystkich Buddów i tak dalej. Wszystkie dobre właściwości to jest ten sam umysł. To nie ma innego umysłu. To jest umysł jeden ten sam. I ten umysł w swojej oświeconej naturze się różnie przejawia w różnych ciałach. Ale te świątynie ludzkie nie znają, kto je zamieszkuje. I nie tylko ludzkie świątynie nie znają, nie znają też kury, psy i wszystkie inne istoty w sześciu światach samsary. Nie znają, ale mogą poznać. I to jest cel praktyki, żebyśmy oczyścili nasz własny umysł z głupoty i poznali samych siebie, jak wyglądamy, kiedy jesteśmy oczyszczeni z głupoty. Czym jesteśmy? Jak wygląda nasz własny umysł, kiedy ruch umysłu nie jest powodowany trzema truciznami, albo szerzej pięcioma negatywnymi emocjami: dumą, zazdrością, pożądaniem, nienawiścią i w tym kontekście pewną formą tępoty, obojętności, niezwracania uwagi, bycia nieodpowiedzialnym za własny umysł. Albo po prostu jest spowodowany nieświadomością. Patrząc praktycznie, jest spowodowany niedbaniem o własny umysł, nieuważaniem, że ma jakąkolwiek życiową wartość zajmowanie się własnym umysłem. Buddowie mówią, że najwyższą wartością, klejnotem spełniającym życzenia, godnym znalezienia i posiadania jest własny, oczyszczony z głupoty umysł. To jest nasz własny najwyższy przyjaciel, najwyższy skarb. To jest ojciec prawdy, ojciec duchowy. I moglibyśmy zechcieć zobaczyć, jak ten skarb wygląda, bo go mamy, tylko musimy go oczyścić z własnej niewiedzy o nim samym. Nie musimy się nigdzie udawać, żeby ten skarb odkryć. Nie trzeba jechać do żadnego kraju, robić pielgrzymek, do żadnej świątyni się udawać. Wystarczy własną ludzką świątynię posiadać i zaglądnąć do jej środka i się zająć jej wnętrzem. I zacząć robić tam porządki. To jest praktyka buddyjska. Chociażby z ciekawości zobaczyć, jakby wyglądał mój umysł wolny od trzech trucizn, jakby wyglądał mój umysł wolny od głupoty. Znamy na przykład stan ciała, kiedy jesteśmy chorzy. Mamy gorączkę, wszystko nas boli, Nie jesteśmy mobilni. Znamy to i wyobraźmy sobie teraz, że byłaby jakaś grupa osób, która by zawsze była fizycznie chora i by spotkali kogoś, który jest fizycznie zdrowy, jest mobilny, nic mu z nosa nie leci, nie ma gorączki. On powiedział, o kochani moi, widzicie, wy jesteście chorzy, a jestem zdrowy, wy możecie się czuć tak jak ja, nie musicie być chorzy. I oni z pewnością by w to uwierzyli, ponieważ by to był zewnętrzny objaw choroby i zewnętrzny objaw zdrowia i oni powiedzieli, ach, jak ty to robisz, naucz nas być zdrowym. I powiedział, bierzcie to i to, pijcie herbatkę z miodem, z cytrynką i ogólnie tam różne historie by ich nauczył i by zaczęli być zdrowymi i by mu zaczęli dziękować, mówili, och, jak jesteś dobry, że nauczyłeś nas być zdrowym, a nie musimy być chorzy. Myślę, że to jest oczywiste, że byśmy chcieli być ciekawi jako chorzy ludzie, jak to by być zdrowym, kiedy byśmy zobaczyli zdrowego człowieka i nie mieli problemu z uwierzeniem, że on jest naprawdę zdrowy, naprawdę nie jest chory fizycznie. Więc to by była dosyć przekonywująca dobra nowina, jak zawsze byliśmy chorzy. Gorzej natomiast jest, kiedy jesteśmy chorzy psychicznie, chorzy osobowościowo, chorzy duchowo, w tym sensie esencjonalnej przyczyny choroby, w wyniku nieznajomości naszej duchowej natury i znamy taki stan, tylko jesteśmy zawsze chorzy. Nie znamy zdrowia psychicznego, tak jak tamci, którzy nie znali zdrowia fizycznego. I teraz przychodzi ktoś do nas zdrowy psychicznie, który wie, jak funkcjonuje zdrowy umysł, jak funkcjonuje niechory umysł i mówi nam, wiecie, jest szansa, żebyście wyzdrowieli, żebyście usunęli przyczynę tej choroby, ponieważ ja usunąłem tą przyczynę cierpienia, wyszedłem poza. Możecie być zdrowi, nie musicie mieć takich umysłów, jakie macie i chorować. Oni tak mogli mówić, a ty w ogóle my jesteśmy chorzy, co ty nam gadasz, a czemu ty uważasz, że jesteś zdrowy? Przecież my nie widzimy, żeby się od nas różnił na poziomie fizycznym, nie? Oni nie widzą tego rozróżnienia, bo umysł jest niewidzialny, więc nie widzą tego zdrowia psychicznego. Pierwsi na przykład uczniowie Buddy czuli, że od niego emanuje jakiś taki dziwny spokój, którzy na przykład widzieli jakieś światło, więc coś tam widzieli, że coś mimo wszystko innego z nim, pozytywnego, więc tam zainteresowali się tą nauką. No i Budda uruchomił wtedy w parku Saranath obrót pierwszy kołem Dharmy i zaczął mówić, słuchajcie, istnieje choroba. Nie choroba fizyczna, tylko choroba waszych umysłów. Cierpicie, kochani. Cierpicie, że macie umrzeć, cierpicie, że się macie zestarzeć, cierpicie, że wszystko wam przemija, a chcielibyście, żeby nie przemijało. Cierpicie, że musicie utrzymywać cały czas jakieś koncepcje, jakieś istnienia własne i to nieustannie bankrutuje i zawodzi. Nie? Życie jest cierpieniem i wy jesteście chorzy psychicznie. To była pierwsza tak zwana szlachetna prawda Pana Buddy. I oni nie czuli się obrażeni, akurat ci pierwsi uczniowie Pana Buddy, bo to byli jego byli uczniowie i oni potraktowali go poważnie, że uświadamia ich co do stanu status quo ich umysłów. Mieli do niego zaufanie jako swojego Bogu nauczyciela, więc to była jego pierwsza szlachetna prawda.
Potem mówi tak, słuchajcie, istnieje przyczyna tej choroby psychicznej, przyczyna tego cierpienia. I cały czas mówimy o chorobie niewidzialnej, a nie o tej chorobie ciała, gdzie każdy wie, że można umyć się, czy zjeść coś, albo wziąć jakiś lek, tylko o tej bardziej subtelnym poziomie choroby wewnętrznej. I mówię mózgowej, tylko psychicznej. Mówię o sferze myśli, uczuć, o tej indywidualnej osobie, która powstała w wyniku zerwania jabłka z tego drzewa poznania i dobra i zła, która się zaczęła indywidualizować i tą świątynię zamieszkiwać. I ona zaczęła w pewnym momencie ewidentnie już doświadczać choroby psychicznej własnej ignorancji. Mówię o tej osobie i Buddha mówi w drugiej szlachetnej prawdzie, słuchajcie uczniowie, istnieje przyczyna tej waszej choroby psychicznej. Potem mówi w trzeciej szlachetnej prawdzie, słuchajcie, ja tą przyczynę cierpienia poznałem i ją usunąłem. I dlatego tak wyglądam i dlatego czujecie, że coś jest ze mną inaczej. I wy też tak możecie mieć, jak ja. I to jest bardzo już niezwykła historia, ta trzecia szlachetna prawda. Bo nie wystarczy tylko mówić, o, jesteście chorzy i znam waszą przyczynę choroby. No i co z tego? No ale ja już ją usunąłem. Ja wiem, że istnieje przyczyna zdrowia. Ja wiem, jak wygląda zdrowie psychiczne. I tutaj już się bardzo mocno niektórzy z tych uczniów zainteresowali i ucho wyciągnęli do nasłuchiwania bardzo uważnie, co nauczyciel ma im do powiedzenia. On powiedział im o czwartej szlachetnej prawdzie, czyli zaczął im tłumaczyć, że istnieje droga do wyzdrowienia i zaczął o tej drodze mówić. I kiedy mówił o tej drodze przemijalności, o tym, że lgniemy, że odpychamy, oceniamy to, co i tak musi przeminąć i że jak pozwolimy temu wszystkiemu być takim, jakim jest, bez tych trzech trucizn, to wtedy wyjdzie na światło dzienne przyczyna zdrowia, przyczyna szczęścia, ponieważ przyczyną cierpienia, przyczyną choroby są te trzy trucizny. Kiedy usuniemy je, to będzie stan zdrowia. A usuniemy, kiedy na przykład zrozumiemy nietrwałość, przemijalność i bezsens łapania, odpychania, oceniania. I w tym momencie jeden z tych uczniów został arhatem, już w tamtym momencie. Ale dlatego urzeczywistnił duchowy poziom egzystencji, wieczny, niezniszczalny swojego umysłu, jako przyczynę szczęścia i zdrowia, ponieważ był zdolny uznać, że jest chory psychicznie, że jest chory, ponieważ jest sztuką uznać, że jest się głupi, chory, że się cierpi psychicznie, ponieważ tego nie widać i wszyscy to zakłamują, udają, że tak nie ma, jest niewiedza o tej chorobie. Nie wiemy, że jesteśmy chorzy. Jak mamy uznać, że jesteśmy chorzy, jak nie wiemy, że jesteśmy chorzy? Jak mamy chcieć wyzdrowieć z choroby, której nie widzimy? Więc to nie jest takie łatwe przyznać się, że istnieje choroba psychiczna i to jest nasza własna choroba psychiczna, że to ma w ogóle jakiś sens słuchać dalej. Natomiast jak mamy strupy, ręka nam krwawi i przychodzi ktoś, który jest odmalowany, pachnący, sprawny i mówi, słuchaj, ty jesteś chory, jestem zdrowy, chcesz tak jak ja, no to bardzo łatwo nam uznać, że jesteśmy chorzy i ta choroba istnieje. Chociaż jeszcze przed chwilą, dopóki tego zdrowego człowieka nie spotkaliśmy, mogliśmy uważać, że my nie jesteśmy chorzy. To jest naturalny stan bycia durniem, ciągle cierpiącym i tak musi wyglądać życie. Ale spotkamy człowieka zdrowego psychicznie, to zrozumiemy własną chorobę. Dlatego powinniśmy słuchać dharmy, Wnikać w te słowa, przemyśliwywać i zastanowić się, czy zależy nam na poznaniu, jak to byśmy się czuli, jakbyśmy byli zdrowi psychicznie, jakby nasz umysł był naszym przyjacielem, jakby nie musiał być naszym wrogiem, problemem, nie musiałby być porzucony, być tak zwanym ojcem kłamstwa, jako czysta nieświadomość, tylko mógł być ojcem prawdy, naszym przyjacielem, naszym największym skarbem, jaki mamy, zamiast ostatnią rzeczą, którą się interesujemy. Moglibyśmy sprawdzić, jak to by było, gdybyśmy tak osiągnęli umysł wszystkich Buddów. Rozpoznali swój umysł, który ma ktoś, który jest tak zwanym buddystą, katolikiem, to jest umysł, który ma mistrz Jezus Chrystus, Lao Tzu, to jest umysł, który ma Hitler, Stalin. Wszyscy ludzie mają ten sam umysł. Ale ci, którzy ten umysł znają, rozpoznali go, przegonili te chmury niewiedzy, te uwarunkowania lokalne w wyniku trzech trucizn, pokonali same lgnięcie do trzech trucizn, rozumiejąc ich funkcję, to są Buddowie. To są synowie Boży, to są oświeceni. To są istoty, które wiedzą, kim są. Niezależnie jak nazwać tego kogoś, to jeżeli ten ktoś, obojętnie jak nazwany, rozpoznał ten umysł, to jest dokładnie to, o co by nam chodziło. Także nie należy lgnąć do pojęcia Budda, zdrowy psychicznie, czy Syn Boży, ponieważ to nie chodzi o etykietki. Znaczenie ma empiryczne doświadczenie własnego zdrowia, własnego szczęścia i wolności, własnego umysłu. Doświadczenie samego siebie jako tego, który mieszka w tym ciele. To jest ten ktoś, ma być urzeczywistniony. Tu nie chodzi o kogoś, który jest słowem, pojęciem, Budda, Syn Boży. To nie chodzi o kolejne konceptualizacje, do których mamy przylgnąć. To chodzi o nas samych. Dokładnie o nas samych. Tu nie chodzi o kogoś innego. Jeżeli na przykład słucha ten wykład ileś tam osób, to nie ma dla mnie słuchającego ten wykład znaczenia, że inne osoby ten wykład słuchają. To nie chodzi o te osoby, to nie chodzi o zawartości tamtych ciał, to chodzi o zawartość tego mojego ciała, który słucha ten wykład. To chodzi o mnie wyłącznie. To ja mam poznać własny stan zdrowia. Mam zrozumieć cztery szlachetne prawdy Pana Buddy, który uruchomił koło Dharmy i wyszedł poza głupotę, poza niewiedzę o sobie. Całkowicie poza wyszedł i się radował, bo było się czym radować. Tu nie ma nikogo i nic, co by mogło cierpieć, co by mogło zniknąć, co by mogło zawieść. Taka jest natura naszej wrodzonej czystości, obecności, świadomości. To jest ten w tym ciele i on ma być rozpoznany. To jest umysł wszystkich Buddów. I ten umysł ma każdy z nas. To jest ten sam umysł, to jest to same niebo. Chmury mogą być w różnych miejscach skumulowane w różnych kształtach. Niebo może lokalnie w czasie identyfikować się z tym konglomeratem swoich indywidualnie sformatowanych chmur i myśleć, że jest tym konglomeratem i myśleć, to jestem ja. I tych ja na tym niebie może być nieskończenie wiele. Mogą to być ładne, brzydkie konglomeraty, duże, małe, czarne bądź białe, dobre bądź złe. To są wszystko tylko chmury na niebie własnego umysłu. Niebo jest jedne.
To niebo jest przyczyną zdrowia i szczęścia. Wtedy, kiedy je urzeczywistnić, wychodzi słońce świadomości, odwiecznie świecące, odwiecznie obecna, prawdziwa, duchowa, niebiańska, czysta obecność. To jest Budda, to jest umysł wszystkich Buddów. Obe te słowa przyniosły nieograniczony pożytek wszystkim bez wyjątku czującym istotom, które weszły w kontakt z tymi słowami. Om Ahung Benzar Guru Pema Siddhi Hun.